No i co, z kibla wyszedłem, kurwa, tego już nie ma. Zobaczył inspekcję i spierdolił. <laughs> Kurwa, sto trzydzieści, nie mogę go dojść. Prawie sto trzydzieści. Spierdolił. No i chuj. Po wycieczce. Żółta laweta i żółty fotoradar. O, pusty! Pusty. No takie bym chciał. Ale nie B M K. Laweta. Jaka? Mercedes! A jak? Co bierzemy? Tamte dwa możemy. Nie, tego, o tego pierwszego. I tego. Jest i laweta Szczecin. Tamto? To, to rozbite? Mi pokazuje, że te dwa? Te paskudztwa? Nie mogą nadać czegoś normalnego? Idę się go zapytać. Tam, tam, tam.
Siebie tutaj byś postawił. Proszę. No one jeżdżą, to są nowe samochody.
O, właściciel. <laughs> Co bierzemy?
Nie wiem, chyba to białe może? Miała być dwójka i trójka. Mówi, że tu. Dobrze, nie wiem.
Eee,
Ale nowe są na pewno.
w dieslu?
Z deskami czy bez?
No to podjedź jeszcze troszkę. Jeszcze troszkę, jeszcze, jeszcze. Z deskami.
I przebieg jest zero.
Zero.
Zero, naprawdę. Całość zero kilometrów.